No.
Wy nawet nie wiecie, jak świadectwa dotykają ludzi.
Tak, ja się śmieję. Słuchajcie, a propos tej łaski, ja kiedyś żyłam pod prawem, bo ja nie potrafiłam kilka lat temu zrozumieć właśnie tej łaski. Ale że pragnęłam, bo ja bardzo pragnęłam sercem, no to przyszedł taki moment, że wreszcie zrozumiałam, o co chodzi. I jak żyłam pod prawem, to tak jak mówiła Tereska, po prostu ja naprawdę się bardzo starałam z punktu widzenia ludzkiego. Ja się tak starałam, że ja miałam takie wrażenie, już byłam u kresu wytrzymałości i ja chodziłam, ja czułam się tak, jakbym miała po prostu no, tonę na plecach i ja po prostu byłam zgięta w pół. Po prostu z braku siły. I ja mówię, Boże, ja tak nie chcę żyć, ja tak nie chcę żyć. I na początku, pod koniec jesieni, kiedy skończyła się moja jedna praca, ja o tym wiedziałam, że się skończy, i też prosiłam Boga o to, żeby dał mi drugą pracę, ale miałam taki trochę lęk. Mówię, Boże, jak ja dam radę, jak ja pociągnę dwie prace? I wtedy pamiętam, Bóg do mnie powiedział, no albo korzystasz z mojej łaski, to wybieraj. Ja mówię tak, ja się podporządkuję. Ja zdarłam moje szaty, tak jak mówiłam to ostatnio, ja zdarłam, ja się obnażyłam przed Bogiem cała. I przyszła ta druga praca, którą zresztą sobie sama wybrałam, sama sobie ustanowiłam i było tak, że Bóg mi właśnie dał w tym temacie łaskę. Pracuję na dwa etaty. Mam lat tyle, ile mam. Może tego nie widać, <laughs> ale mam. <laughs> I
I robię
pracuję na te dwa etaty. Wychodzę, wstaję rano o 5:00, wychodzę do pracy wcześnie rano. Do pracy dojazd mi zajmuje około 1,5 godziny. Wracam wieczorem i mnie w pracy pytają, czy ja coś biorę. Bo z punktu widzenia ludzkiego to jest niemożliwe, robiąc to, co robię, być zadowolonym, ale ja idąc do pracy mam w sercu coś takiego: Boże, ja tą pracę mam dzięki Twojej łasce i ja tak się czuję, jakbym pracowała w Królestwie Jego, nie u ludzi, bo pracuję de facto u ludzi, tak? Ale ja w swoim sercu mam, że ja pracuję tylko i wyłącznie dla Boga, dlatego ten Bóg daje mi tą łaskę. Ja nie czuję zmęczenia, no czuję jakieś tam, ale to się tak szybko regeneruje. Ja mam cały czas taką Bożą przychylność i mnie się tam chce chodzić. Mnie się tam chce pracować. Ja właśnie nie narzekam. Ja przyjęłam odwrotność. Ja nie narzekam, ja się cieszę, ja dziękuję. I w ogóle ludzie są w szoku i pytają mnie, słuchaj, no to jest niemożliwe. No kiedy wreszcie powiesz, co bierzesz?
No i to jest właśnie łaska.
Amen.
Nie staram się, nie staram się, tak, oczywiście, nie staram się.
Jezusa bierzesz. Jezusa.
Od momentu, kiedy ja zrozumiałam, że ja swoim wysiłkiem nic nie zrobię, no to właśnie wtedy wchodzisz w ten stan łaski.
Amen.
I tego wam życzę.
Amen.
Przestańcie się starać.
Brawo.